Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe E. W dzisiejszym odcineczku będziemy ścigać się na catnapie razem z Ruuzią. Gdzie jesteś, siema?
Siema, tutaj, obok ciebie.
Siema, posłuchaj, jesteś gotowa, bo za 15 sekund wystartuje wyścig i pokazujemy, o co chodzi, jak nasze catnapy będą się ścigać. Już tutaj widzę, że...
Będą super.
No, ja już widzę, że nasi przeciwnicy są mega dobrzy, ale mi się wydaje, że na spokojnie wygramy. Pamiętaj, żeby za 3 sekundki klikać.
Jestem, tak, tak, tak.
Uwaga i go, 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 jestem prawie pierwszy! To nie jest...
Jak prawie pierwszy.
Jak ty tak zrobiłaś, że tak szybko jesteś przede mną? Halo, co jest w ogóle?
<laughs> No bo ja szybciej biegam.
O co tu chodzi? No nie, widzowie, dajcie mi lajkusia, żeby szybciej biegać. W każdy lajkuś to szybciej biegamy o jeden stopień. No nie, jak ty to zrobiłaś, że tak szybko?
<laughs> No bo ja jestem szybka.
Co jest? Ty tak klikasz szybko?
No ja tak klikam, ja mam wyrobiony palec.
Autoklikera masz pewnie, za 400 Robux.
Nie, nie mam żadnego autoklikera, szkoda mi robuxów, Maciek.
<laughs>
O nie, jakiś ktoś mnie przegonił.
No jak to jest możliwe? Dobra, tutaj trzeba chyba szybciej klikać. Ja nie mogę szybciej klikać, bo mi palec boli. Jak ty to zrobiłaś?
Mnie też już boli palec.
Na którym ty jesteś na 50 zaraz. Ej, jak ty to robisz?
No.
Dobra, jak to szybciej klikać w ogóle? Nie no, ja muszę lewym przyciskiem myszki.
Maciek! O nie, już strasznie, strasznie zwalniam.
Dobra, muszę bardziej, kurczę, pocić się, żeby...
Już. Ej, Maciek, catnap mi się zmęczył.
No nie mogę, dobra, ja klikam bardziej jeszcze lewym, ja już lewym przyciskiem, ja już muszę lewą ręką normalnie posiłkować się.
Jak <laughs> lewą ręką? Ty serio?
Lewą ręką posiłkuję się, żeby kliknąć lewy przycisk myszki. Jak ty to zrobiłaś w ogóle, że ty tak szybko biegniesz w ogóle?
<laughs> Dobra, bo ja jestem dobra, Maciuś.
Co jest w ogóle?
Dobra, ej, ja zaraz mam 72.
Ta na setkę zaraz wbiegnie, co jest w ogóle?
A właśnie nie, mam 75.
Nie, tutaj trzeba się posiłkować darmowymi petami, można jakoś odebrać?
Ej, ja też zaraz odbieram, nie ma, że nie.
Dlaczego? 45 minut muszę biegać, dobra. Jeszcze na razie nie, jeszcze 20 sekund wyścig trwa.
Ej, ale mam jakiś jeden darmowy prezent do odebrania, wiesz?
No catnap, biegnij szybciej, jak to jest? Mój catnap jakiś niewytrenowany jest, nie? No nie.
No bo ja nie wiem, ty nie umiesz.
Ty jesteś na... Co jest? Ty naprawdę tak szybko klikasz?
Ja mam 82. 3.
No dobra, jak...
A ile dostajesz za bieg? Jak ja klikam, to dostaję 11. O, jestem.
O nie, dobra, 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 tutaj jest coś nie tak. Ja muszę gifty wziąć, claimy.
Maciek. O, ja...
Weźmy 50 koronek i jakieś 50 chmurek.
O, zaraz dostanę. 500 chmurek. Jakie 50?
No 500 chmurek. Dobra, gdzie ja tutaj mogę jakoś coś zrobić lepiej? Ile ja mam wygranych? Pokaż mi.
330. O, za 150 kupię sobie peta.
Za 150 peta.
A nie, Robuxy. Nie, dobra, kupię sobie za 250.
Nie, tutaj za 200... Ty masz 250? To jak ty to zrobiłaś?
Ja mam smoka świętego Patryka.
Pokaż mi go.
Już ci pokazuję, Maciek.
A widzę go. Dobra, ja biegnę w kolejnym wyścigu, bo ja muszę cię Co jest to? Ej, bo ty W trzymasz i klikasz, tak?
No?
A ja nie trzymałem W. A nie.
A ja nie wiem, czy trzeba trzymać, ale trzymałam.
A ja nie trzymałem. I teraz zobacz.
A no to widzisz.
I teraz...
<laughs> No to co, ty grasz w gierki i nie wiedziałeś, że W trzeba trzymać?
A ja nie trzymałem W, ja tylko klikałem, kazało mi klikać, ale +2 dostaję teraz. Ale ja cię już nie dogonię. Jak ty to tak szybko klikasz?
No bo mój pet jest dobry.
No, aha, no dobra, ty masz peta, no bez kitu.
Znaczy, no nie jest aż taki dobry, ale...
Czekaj, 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 ja muszę jechać, no ja nie mogę już.
<laughs> Dobre.
Ej, teraz już dalej daleko dobiegłem, co jest w ogóle?
No już jesteś na tym seledynowym tle. Ja mam 87.
Ja wiem, ale... Ja nie wiem, jak to klikać w ogóle, ty, żeby być szybciej jeszcze.
<laughs> Ej, ale i tak już lepiej idzie ci, jak trzymasz te W, nie?
Nie! No teraz tak, ale masakra jest.
O, ja jestem już na zielonym. Na zielonym jestem.
No... Dobra, ja zaraz do setnego dobijam w końcu. Catnap szybciej, bo Ola już jest na 500 prawie.
Nie jestem, mam dopiero 100.
Przecież widzę na dole, zobacz, na dole widzę ten.
No tak, ale dopiero ja mam 102.
Jakiegoś gifta mogę wziąć, 500 koronek wziąłem znowu.
Ej, ty już masz gifta nowego, ja mam dopiero za 18 sekund.
Tak, nie, no ja muszę biec jakoś szybciej, no możesz biec szybciej, co jest w ogóle?
<laughs>
<laughs>
Ej, ale też masz coś takiego, że masz podwójną wygraną przez 10 minut jeszcze?
Gdzie? A no jest, przez 10 minut podwójna wygrana, no, no, no i będę tak biec. Ej, no Ola, weź tak proszę cię, no weź zatrzymaj się trochę.
<laughs>
Weź nie klikaj W, zobaczymy, czy ja cię dogonię.
No nie klikam, teraz nie klikam, tylko samo biegnie. Nic nie klikam.
Dobra. A chyba dystans się nie ten, widzę, że nie zmniejsza. Chyba tutaj nie muszę klikać jednak W.
A wiesz co, ja nic nie klikam.
Nie? No ja też nie, ale widzę, że dystans mamy ten sam cały czas, nic mi się nie zmienia.
Ej, Maciek, widziałeś, jaki tutaj jest pet za chwilę do odebrania OP boku?
To jest oszukane. Co?
<laughs>
OP boku? Poka. A jest, OP boku, za 44 sekundy, dobra, mamy to.
No zobacz.
I co teraz? Ile mam punktów?
O, ile masz tych koron?
O, mogę wziąć tutaj lepszego peta. Otwórzmy jednego pecika, tego za tysiaka. Co wylosuję?
Rzadkiego. Ja mam flamingo, a ty?
No nie, ja komona, nie? Jakiegoś komuniusia dostałem, no.
Komoniusie czasami są lepsze.
Zwyklego i za 20 sekund ten będę mógł wziąć, czyli Goku odblokuje mi się podczas biegu. Ja nie wiem, jak ty to robisz w ogóle, że ty jesteś dużo szybsza ode mnie, co jest nie tak, catnap? O co tu chodzi?
No Maciek!
Nie wiem. Ja nie wiem, czy ja ważę tyle, czy o co tu chodzi.
Dobra, przygotuj się do biegu.
No ja wiem, ale ja nie wiem, o co tu chodzi. Zobaczcie innych tutaj, jakie mają catnapy i jeszcze jakie OP. Dobra, próbujemy.
Je!
Jo, chyba jestem szybszy od ciebie troszeczkę, czy nie?
Ej, bo ja nic nie klikałam. Dlaczego jesteś szybszy? Ej, dlaczego jesteś teraz szybszy?
Dobra, biorę OP. Biorę OP Goku, mamy OP Goku, jest, OP Goku mi się pojawił.
Ej, Maciek!
Ej, jak ja zasuwam teraz.
Ty kupiłeś coś za Robuxy?
Nic, zobacz, jak ja zasuwam.
No widzę właśnie.
Ej, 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 nieźle, co?
Ej!
Zobacz, ja na 3K już, zobacz, ja ci już przeganiam na tej tabeli na dole.
No właśnie, jak ty to zrobiłeś?
Ja W klikam i cały czas klikam, że ma biec. Ej, już na 20K, zobacz, co tu się dzieje.
Maciek,
157, co jest w ogóle? Jo, jak ja szybko biegnę.
jak ty to zrobiłeś?
Ja przed meczem już klikałem w sumie trochę. Może to jest jakiś trik.
<coughs> Przepraszam, zmęczyłam się.
Ej, zobacz, ja na 100K biegnę. Pa, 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 co ja robię? Pa, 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 pa.
Ej, Maciek, to jest nie fair.
Ej, jak ja to zrobiłem w ogóle, że ja tak... Co jest? Pa, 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 ja drugą kolejkę robię, co jest?
No Maciek!
Jak ja szybko przyspieszam, zobacz, pa, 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 jak ja cię zaraz prześcignę znowu, pa, uwaga, za 3 sekundki mnie widzisz, 2, 1, pa.
Ej, ja w to nie... Ej, no nie!
Co jest? Ja cię przegoniłem właśnie.
Ej, Maciek, to ile ty masz, dostajesz tego biegu?
15, a ty?
No też.
To co się tu wydarzyło teraz?
Ej, co to? A ile masz koron?
Ej, ty jesteś za mną praktycznie.
No?
Ej, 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 co jest? Ej, ty zaraz mnie weźmiesz.
Ej, Maciek!
Ej, ty mnie wzięłaś teraz za znaczy mnie teraz nie wyścignąłeś, bo cię już jedno okrążenie prześcignąłem jedno, nie?
No dobra, ale jakim cudem ty mnie tak wziąłeś na zakrętach?
Szczerze, nawet nie mam pojęcia. I jeszcze raz biegnę. Ej, ja już trzeci raz biegnę, ja teraz dostanę tyle punktów, że to będzie wow!
A ile masz? A ile masz koron?
O 9000 zaraz.
Ile?
A ty ile?
Ja mam 5 niecałe.
Nie no, ja zaraz będę miał 9 i dziewiątka mi wskakuje dosłownie teraz.
No nie, no Maciek, jak ty to zrobiłeś? Nie podoba mi się.
Szczerze nie wiem, 3 sekundy jeszcze zostały. Ja W cały czas trzymałem, cały czas patrzyłem się na wprost i przed meczem w sumie biegłem. Ej, nieźle, 9K mam. Ola, ja mogę lepszego peta kupić.
Ej, w ogóle to jest niesprawiedliwe, że ty tak to zrobiłeś. Ja tego nie kumam. Dobra, ja kupuję tego za 5 kapeta i zobaczymy.
No ja też tego za 5K. Come on, dostałem jednorożca, ale no nie, to jest masakra.
A ja też dostałam jednorożca.
I co mi po jednorożcu teraz? Dobra, jesteś gotowa teraz na kolejny wyścig?
Nie.
Ale Son Goku mam. Hehehehehehe.
Nie, to jest Boku.
No to mamy Boku. Boku no Hero Academy, ty. <laughs> Dobra, jesteś gotowa?
Boku, no nie. Dobry jesteś. Oczywiście. Ja już klikam.
I klikaj już, klikaj już.
Ja już klikam.
Co jest? Ej, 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 mi tak prędkość dodało więcej chyba, mi się wydaje. Ej, jesteśmy bardzo na równi.
No bo tam jakieś...
No, kto to wygra? Kto to wygra? Kto to wygra?
Co jest w ogóle? My jesteśmy mega równo.
Kto będzie lepiej klikał?
Ej, to przed meczem chyba...
Jak my idziemy łeb w łeb?
Ej, to przed meczem chyba mieliśmy się boostować ogólnie.
Ej, no chyba tak, żeby takiego speeda dostać, nie?
Przez 15 sekund mi się wydaje, no, że musieliśmy to robić.
Takiego psium.
Bo teraz wezmę claim gifta.
Ja, ale patrz jak my równo idziemy.
Księgę jakąś odzyskałem, księgę czarów.
Magię jakąś masz. Ciekawe, co ci to da.
Nie wiem, coś mi zrobiło. Magic. Rare coś dostałem, dobra, equip.
O! Co dostałeś?
Co tutaj daje mi? A Rebirth mi kosztuje 10% taniej.
No nie, patrz, jesteś przede mną.
No, ej, nieźle. A czekaj, jak będę eskę tylko trzymać? Czy ja też będę tak biec szybciej od ciebie?
No nie, no Maciek.
Chyba biegnę szybciej od ciebie, Ola.
No jestem ciut... Patrz, ja ciebie widzę, no.
No, prawie mnie widzisz, widzę. <laughs> Widzę, że mnie prawie widzisz, no tak naprawdę.
No.
Ej, mój catnap jest teraz szybszy.
No nie, no.
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Ile masz koronek?
Mało. 5, 6 tysięcy.
Ja 10 tysięcy w ogóle. Ej, rebirtha mogę zrobić. O 10 tysięcy jest rebirth.
Nie, ja nie wierzę. Nie wierzę, no Maciek. No, <laughs> no nie, no ja robię rage quita, nie?
Ej, teraz nieźle biegnę. Nie no, nie rób rage quita, zobacz, zobacz, jest wszystko okej prawie, nie? Catnap, dobrze biegniemy szybko, co? Dobra, nieźle.
Robisz rebirta?
Za 30 sekund zrobię rebirtha, ze względu na to, że chcę to zrobić w momencie, kiedy będziemy przed planszą, wiesz?
No dobra, to ja też wtedy zrobię, bo mnie stać.
Ogólnie. Ale catnap jest zadowolony, że biegnie.
No bo catnap lubi się zmęczyć, on jest jak husky.
<laughs> No, ale jakiś tam jeden gościu jak szybko biegał naprawdę, nie? Masakra.
W ogóle to ja jestem niezadowolona, że ty byłeś szybszy.
10 sekund. Dobra, ja już nie klikam, bo już mnie palec boli. Ty, poczekaj, bo 20k zaraz wbiję, to może jeszcze... Bo 20k, 20k teraz, 20.
Ile masz? Ile masz?
20 tysięcy.
A ja mam 30.
Jak to?
Bo ja dostałam magiczną księgę jakiegoś Lucky.
Dobra, robię rebirtha.
I on... Ja też.
Odblokowałem rebirtha i teraz chyba będę mógł przejść do kolejnej planszy.
Rebirth. Ej, idziemy?
Candy Island, no idę. La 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 la.
Ja też.
Idę na cukierkową wyspę.
Maciek, czekaj.
Cukierkowa wyspa odblokowana.
Ale tu jest słodko. O, jakie drogie pety. Dobra, ja się już boostuję.
Ej, klikaj, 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 klikaj. O, bo on chmurką się boostuje, widzisz?
Ja się już boostuję. No, ja już ją klikam mega szybko.
Dobra, mamy rebirtha zrobionego i teraz zobaczymy, co się wydarzy. Ja klikam cały czas, ja klikam.
To jest, ja też klikam, ja też jestem klikająca.
Ale chmurka daje teraz mi chyba pomocy. Dobra, nieźle!
Wow!
Ej, my jesteśmy w łeb w łeb, zobacz.
No, nie no, znowu.
Ej, grubo, ej, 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 ej. My jesteśmy naprawdę blisko siebie, zobacz. I zobacz, jak innych wyprzedziliśmy.
No.
Ej, teraz nas ten ziomeczek wyprzedził.
A właśnie, <laughs> właśnie nas wziął.
Ale śmignął, co?
Ja go nawet nie widziałam, jak tak zrobił. Siu!
Ja też nie. On tak szybko przebiegł, a ty niby jesteś koło mnie, ale chyba jesteś o jakąś milisekundę szybsza ode mnie i nie mogę nic zrobić. Ale minuta 30 nam zostaje, co?
Tak. O, ła, no, a powiedz mi, Maciek, ile masz koron?
22.
<laughs> To słuchaj tego, ja mam 85.
Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś.
Ja już mam 100, 120 tysięcy, 130.
Co jest w ogóle u ciebie nie tak, co?
Co jest nie tak? Jest wszystko tak, wszystko jest w porządku. Po prostu moja magiczna księga dała mi takiego boosta.
Ej, poczekaj. Tu jest coś nie tak, ja muszę to zobaczyć coś. Ja dostałem takiegoś potka, demonik pod... Aha, tutaj poleci coś takiego.
Patrz, moja koniczyna robi 25% więcej szansy kliknięć i wygranych razy 10.
No ja właśnie nie dostałem, ja dostałem tylko, że...
No, co dostałeś?
No, zredukuj rebirtha o 10%, nie?
A,
Ale rebirth, a na 135k jest dopiero.
ja już bym mogła teraz rebirta zrobić kolejnego.
No kurczę. Ale chyba lepiej zostać tutaj, czy nie?
No.
Czy jak myślisz?
No nie wiem. A stać cię na kolejnego rebirta?
Nie, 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 nie. Tutaj claima zróbmy koronek 100.
Ale sobie kupię peta, Maciek.
Tylko właśnie to jest ciekawe, ile tutaj pet będzie kosztować. Ale dobra, zaraz zobaczymy. Mi Catnap biegnie cały czas i Goku jest za mną.
80. No może ci kupię peta, jak się da.
Nie wiem, czy będziemy mogli się wymieniać, wiesz? Ale ja tutaj cały czas biegnę, mój Catnapcik się nie rezygnuje z tego ze wszystkiego. Kurczę, dlaczego nie mogę wziąć jakichś tutaj time'owych, no?
A odebrałeś sobie codzienną nagrodę?
No odebrałem, daily kody są, tutaj są jakieś eventowe rzeczy. Catch for free?
No.
A, 25 minut bym musiał. Tutaj kody z YouTube'a są, ale kurczę, no ja nie przeczytałem, jakie na YouTubie są.
O, dobra. Idziemy po peta, Maciek.
No pet ile kosztuje?
Pół... 80K, 200K, bo pół miliona. Dobra, mogę kupić dwa za 200K.
<laughs> Co?
<laughs>
Ja za 80 muszę, ja tak dobrze nie mam, za 80 ja kupuję.
O, mam waniliowy, kremowy, co?
Jakiegoś lale dostałem, dobra.
Ej, Maciek.
Ej, teraz klikaj, klikaj, double speeda się zrobi. Klikaj, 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 Ola!
Ale ja chciałam peta! Nie, ja nie mogę trafić, jestem taka szybka.
A ile ten? Ile ogólnie?
To jest chmurka?
Na dole masz licznik i ja mam 33k, 34k.
Ja 36. 37. Wow! Ej, jestem taka szybka, że catnap nie ogarnia!
Uuuu, lecimy. Tutaj claima, już mam magicznego kogoś potka dostałem teraz. Gdzie mogę tego magicznego potka wykorzystać?
Nie wiem.
Gdzie jest magiczny potek? Ja się pytam. Ja chcę magicznego potka wykorzystać.
Może w rzemiosłach albo w sklepie?
Ej, mam chyba free spina.
Uuu. Ja za 17 sekund mam
Uuu, jakiegoś mam Space Egga, jakiegoś otwieram. Legendarnego jakiegoś aliena dostałem.
Ile on ci daje?
Nie wiem. 25 chmurek, 30.
O nie. No nie wierzę.
Wow.
Tego biorę, equip. Murek ile daje mi? Tutaj kociek daje ten, 11, ten 11K mi daje.
O, ja też mam aliena. Mitycznego dostałam, Maciek.
Tego equip. Dlaczego tutaj gorsze mi daje? O, halo, co jest? Dobra, mam 3.
Maciek, epiczny. Wiesz, ile epiczny mi daje?
Ile?
100K chmurek i 45 speeda.
Co jest w ogóle? Dlaczego ty masz aż tak zawsze dobrze?
<laughs> Nie wiem, nie wiem.
Co jest? Ej, poczekaj, poczekaj. Gdzie... Gifta, ja już tego zebrałem.
Wow!
Epika jakiegoś tutaj mogę.
Maciek! Jaką masz prędkość na liczniku?
29. 65.
Ja mogę mieć 153.
<laughs> Jest coś nie tak, no nie, twój catnap jak zwykle oszukuje. Widzowie, tak nie może być, tak nie może być, posłuchajcie mnie. Ja będę trenował swojego catnapa 24/7 teraz, a wy tego nie będziecie widzieć. Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę, sprawdźcie swojego catnapa, ile biegnie, czy pobijecie mój wynik w przeciągu tych 16 minut. I co, trzymajcie się do następnych mega fajnych odcineczków. Pa, pa!